Nie każdego stać na najdroższego pada na świecie, ale to nie znaczy, że nie może dobrze grać w Fortnite'a. I w dzisiejszym odcinku kupiłem najtańszego pada, jakiego udało mi się znaleźć. Czyli jest to pad z X komu, który kosztuje trzydzieści złotych. I zobaczymy, czy da się na nim grać, czy jest po prostu do wyrzucenia. Zapraszam. To jest pad za trzydzieści złotych. No i w środku, wiadomo, jest instrukcja. Nawet szczerze nie wiem, po co ona jest, no ale już niech będzie. No i mamy pada. W środku jeszcze mamy jakiś biały proszek. Szczerze nie wiem, do czego on jest, no ale podejrzewam i wieczorem go wykorzystam, oczywiście po odcinku. Dobra, a przechodząc już do pada, pierwszą różnicą, jaką zauważyłem, jest to, że on nie jest zaokrąglony jak każdy pad. No i zobaczymy, czy to jest plus, czy minus. Ale na pewno pierwszą wadą w tym padzie jest to, że tylnie guziki strasznie ciężko chodzą, ale reszta guzików już normalnie chodzi. Kolejną wadą na pewno jest to, że gałki strasznie ciężko chodzą, naprawdę. Może to bardzo utrudnić grę w Fortnite. Ale pada ogólnie się naprawdę wygodnie trzyma. Naprawdę dobrze leży w dłoni. Aż sam jestem ciekawy, jak mi pójdzie w Fortnite na nim. Dobra, a teraz zobaczmy, jak mi na nim pójdzie. Granie na tym padzie nie będzie łatwe i podejrzewam, że będę fatalny, no bo pierwsze wrażenie nie jest najlepsze. Ale jak to mówię, nie ocenia się książki po okładce i może się jeszcze zdziwię. Jakie ja mam wolne ustawienia w ogóle? Zobaczcie, patrzcie, jak ja się kręcę szybko. A jak wiecie, ja lubię szybkie ustawienia i raczej szybko się <laughs> powinien kręcić. Dobra, dojeżdżamy, dojeżdżamy, let's go, let's go. Mój aim! Nie! Nie! Dobra. Ciota. Odegrajmy się. Dance bomb! Let's go! Let's go! Ale mój aim w tym padzie jest fatalny. Widzę, że ten odcinek będzie bardzo ciekawy, jak jest siedemnaście osób w pierwszej strefie. Ha, boksik. Dobra, dostał.
Two thousand years later.
Dobra, leży. Oczywiście zcheatonowałem go. Nie miałem żadnych problemów. No i jeszcze mam umiejętność rozpierdolu tak zwanego, czyli Ironmana. <laughs> S! Łatwo! Kolejny kurde free frag. I kolejny S! Nie no, Fortnite, po co coś takiego usuwać? Ale jak ktoś ma tą umiejętność, to to G G dla wszystkich, dla serwerze. Nie no, kocham tą grę, kocham. O nie.
Five minutes later.
O nie. O nie, ja tak nie mogę zginąć.
Łatwo. <laughs> Ale to było fartowne. Jeszcze rifty mam, ale to jest free. Kewów nie wziąłem. No to nie wiem, czy to będzie takie G G, jak nie mam kewów. No i jakiś lucik tu leży, jakiś chłop tu chodzi, ale... O nie! Co ma za umiejętność? Łatwo! Boże, ta umiejętność świetna. On już mnie nienawidzi tam. Łatwo! Łatwo! S! sto procent skill. sto procent skill, jak to mówią. Widzicie, na takim padzie też się da wygrać. siedem fragów? Nie no, łatwiejsze gierki w tym życiu nie miałem. Dobra, zobaczymy tutaj. Patrz, jakie sitony będą lecieć.
No, nie możesz teraz zresetować jak ostatnio. Ty grasz na tym nowym padzie.
Tak. No.
Yo, this is insane, dude.
Czekaj.
Wow! O kurde.
Oj, ale blisko, blisko, dobrze.
Prawie, prawie, prawie było.
Dobrze.
Chłopie, ty na tym padzie za, za nie powiem ile nie robisz.
Normalnie, chłopie, jakie dziewięćdziesiątki. Nie, spadłem!
S? S? Dobra, czekaj.
Nie, to się nie liczy.
Dobra, weź, weź, Szymi, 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 Szymi.
Haha, łatwo. Ha.
Donate! Dobra, z tymi twoimi szymi klasykami to sobie wiesz, może.
Łatwo, łatwo, S, let's go!
Tak to możesz, czekaj.
<laughs> Let's go!
Mapę, o, że, że
Ja cię przebudowałem na padzie za nie wiadomą jaką cenę?
Szymi klasyki?
Ale że ja to tak zmontuję, żeby tego nie było widać? <laughs>
<laughs> Eee! No powiedział Szymi zrobiący Infinity nineties. No, no dobra, tak to sobie możesz.
Mat, matko, matko, matko boska.
O! Dobra, powiedz tak. To jest czat pozdrowienia, nie to co Szymi. Szymi tylko za donate pozdrawia. Tak to kupiło fejmu.
Ale że co? A, to jest niesprawiedliwe.
Mm, wait, Renegade.
To jest niesprawiedliwe. Nie wiem.
Dobra, nie liczy się. Chłopco mi kona dał na początek, bo wiedział, że nie masz szans na high ground.
Shiton! Ale shiton!